No i dzień dobry kochani, witam was serdecznie ponownie na moim kanale. Witam was e, gorąco, drodzy państwo. Mamy dzisiaj bardzo pochmurny dzień, produkcja słabiutka. E, zatem jest okazja, aby zająć się jakimś ciekawym tematem i nakręcić kolejny film na nasz kanał na YouTube. Drodzy Państwo, e, z okazji tejże właśnie pogody przygotowałem dla Was temat związany z akumulatorami. Akumulatorami wykorzystywanymi w naszych instalacjach fotowoltaicznych. Drodzy Państwo, jak widzicie, tam za mną właśnie taki akumulator sobie występuje. Jest to akumulator V Pro Solar, typowy do instalacji fotowoltaicznych z głębokim rozładowaniem. Drodzy Państwo, na wstępie taka najważniejsza informacja. W instalacjach fotowoltaicznych jak na razie do tej pory najpopularniejszym typem akumulatorów jest oczywiście akumulator kwasowo-ołowiowy. Kwasowo-ołowiowy troszkę to jest inny akumulator niż w naszych samochodach, bo on tutaj, tak będziecie widzieć, nazywa się V R L A. Ja Wam pokażę, później zrobię screen w drugą stronę, bo <laughs> akurat jest obrócone, bo nagrywam przodem kamery w telefonie. Pokażę Wam później cały opis tego akumulatora. Jest to akumulator V R L A, który posiada samoregulujące zawory. I właśnie dzięki tym zaworom samoregulującym nie musimy uzupełniać ani martwić się o poziom elektrolitu w akumulatorze. Tam zachodzi taka specjalna reakcja, gdzie wodór właśnie zamienia się z powrotem w wodę. Dzięki właśnie tym zaworom samoregulującym. Drodzy Państwo, te akumulatory dzielą się na dwa typy. Na typy, czyli A G M oraz żelowe. Akumulatory A G M to są akumulatory, w których elektrolit jest zawarty, zawarty w matach szklanych. W matach szklanych, natomiast w akumulatorach żelowych mamy ten elektrolit w postaci gęstego żelu. W postaci gęstego żelu. I to są dwa takie najpopularniejsze typy akumulatorów stosowanych do tej pory w instalacjach fotowoltaicznych, dlatego że one są w przystępnej cenie obecnie, no i najłatwiejszy mamy do nich dostęp, bo już jeżeli chodzi o akumulatory LiFePO cztery, to są akumulatory już troszkę bardziej dostosowane do tych instalacji, ale o niebo, niebo droższych. No i tutaj Wam właśnie pokażę y, moje akumulatory. To są akumulatory typu V R L A Deep Cycle Battery y, firmy Volt. One mają obecnie sto dziesięć amperogodzin.
I ten pakiet akumulatorów jest zbudowany z czterech sztuk. Cztery akumulatory, które są połączone szeregowo, a później równolegle do mojej instalacji. Cała instalacja pracuje na dwudziestu czterech voltach. No i co jest najważniejsze z tymi akumulatorami? Najważniejsza sprawa to jest, jak je podłączyć. Tak samo jak i z panelami fotowoltaicznymi. Rozróżniamy dwa typy połączeń: równolegle oraz szeregowe połączenie. W połączeniu szeregowym, jak wiecie, to napięcie nam się sumuje. Łączymy od plusa do minusa i napięcie nam się sumuje. Jeżeli połączymy szeregowo dwa akumulatory dwunastowoltowe, to otrzymujemy na wyjściu napięcie dwudziestu czterech woltów, dwadzieścia cztery wolty. Dwa akumulatory szeregowo, napięcie wyjściowe dwadzieścia cztery wolty i w tym wypadku należy zastosować balanser. Balanser akumulatorów, czyli układzik, który wyrównuje nam napięcie na poszczególnych akumulatorach. Jeżeli macie inwerter dwudziestoczterowoltowy, to najlepiej sobie zakupić dwa akumulatory większej pojemności lub typowe sto amperogodzin, które możemy później rozbudowywać. sto amperogodzin, które łączymy w sposób szeregowy, czyli plus do minusa i na wyjściu uzyskujemy napięcie dwadzieścia cztery wolty, czyli żeby uruchomić inwerter dwudziestoczterowoltowy, to musimy mieć przynajmniej dwa akumulatory dwunastowoltowe. Jeżeli mamy inwerter dwunastowoltowy, no to nam wystarczy jeden akumulator. Jeżeli mamy instalację czterdzieści osiem woltów, to musimy mieć takich akumulatorów cztery sztuki. Jeżeli macie instalację dwudziestoczterowoltową, to preferowałbym zastosować akumulatory od razu dwieście dwadzieścia amperogodzin, dwie sztuki takich akumulatorów dwieście dwadzieścia amperogodzin, gdyż to jest takie moim zdaniem minimum. A później możemy to fajnie rozbudować, kabli będzie mniej i to wszystko fajnie będzie później działać. Czyli tak, jeżeli chodzi o połączenie szeregowe, to wiecie, a jeżeli chcemy rozbudować, powiększyć pojemność naszego akumulatorów, naszego banku energii, to takie akumulatory łączymy w sposób równoległy, czyli plus do plusa, a minus do minusa. Na przykład jeżeli mamy instalację dwudziestoczterowoltową, to dwa akumulatory łączymy szeregowo, później dwa akumulatory łączymy szeregowo, czyli mamy cztery akumulatory i te dwa pakiety łączymy ze sobą plusami i minusami i w ten sposób mamy podwojoną pojemność akumulatorów. Czyli jeżeli mieliśmy akumulatory sto amperogodzin połączone w sposób szeregowo, czyli sto amperogodzin zostaje, a napięcie nam się sumuje, czyli mamy dwadzieścia cztery wolty, to jest nasz pakiet, czyli dwadzieścia cztery wolty, sto amper.
sto amperogodzin i drugi pakiet dwadzieścia cztery wolty, wolty i sto amperogodzin. Łączymy to w sposób równoległy, ja Wam później pokażę rysunek, w sposób, schemat połączenia, w sposób e, równoległy później to łączymy i zostaje nam dalej dwadzieścia cztery wolty, a na tężenie, pojemność akumulatorów sumujemy, czyli mamy dwieście amperogodzin, czyli dwadzieścia cztery wolty razy dwieście amperogodzin, co daje nam jakieś cztery przecinek osiem kilowatogodziny pojemności naszego banku energii. Czyli tutaj można gdzieś tam przyjąć, że w okolicy pięciu, pięciu kilowatów mocy w akumulatorach. Należy przyjąć też takie uwagi, że mamy te pięć kilowatogodzin w akumulatorach, dziesięć procent ucieka nam do dwudziestu nawet na sprawność całego systemu, bo ta energia musi zostać przetworzona z dwudziestu czterech woltów na, na dwieście trzydzieści, czyli te dwadzieścia procent nam po drodze ucieka, czyli z pięciu zostaje nam jakieś niecałe cztery kilowatogodziny i tych akumulatorów nie można rozładowywać do zera, czyli musimy zostawić jeszcze ze czterdzieści, najlepiej pięćdziesiąt procent w akumulatorach, czyli tak naprawdę z pięciu kilowatów, pięciu kilowatogodzin w akumulatorach zostaje nam jakaś jedno, może dwie kilowatogodziny, które możemy sobie gdzieś tam zużyć. I to jest bezpieczne dla naszego banku energii. Czyli tak, jeżeli mamy, e, sprawę łączenia akumulatorów już mniej więcej, e, omówioną, to należy też jeszcze tutaj zwrócić uwagę, że podczas łączenia akumulatorów należy najlepiej łączyć akumulatory o tej samej pojemności, tego samego producenta i tej samej dacie produkcji, czyli jak najlepiej na samym początku, jak decydujecie się na taki magazyn energii, to należy najlepiej już wiedzieć, e, ile tych akumulatorów kupić i kupić już najlepiej cały zestaw, który będziecie tam korzystać. Najlepiej od razu zamiast dwóch to kupić cztery czy tam sześć akumulatorów od razu i wtedy macie bank energii, który jest, e, ma tą samą pojemność, e, i praktycznie będzie miał tą samą żywotność każdy z poszczególnych akumulatorów. Drodzy Państwo, oprócz tych połączeń wszystkich kabelków i tak dalej, Ważną sprawą jest miejsce przetrzymywania waszego banku energii. Nie mogą być narażone na promienie słoneczne przede wszystkim. One muszą być w cieniu, gdzieś na regale i najlepiej, tak mówię, w przewiewnym pomieszczeniu, w którym właśnie mamy stałą temperaturę, najlepiej w okolicach dwudziestu stopni. I taka uwaga tutaj przy tej temperaturze, jeżeli temperatura otoczenia, w którym mamy bank energii, spadnie o dziesięć procent lub o dziesięć stopni lub wzrośnie o dziesięć stopni, tracimy połowę żywotności naszych akumulatorów, czyli z, z, z ilość cykli spada nam o połowę, jeżeli wzrośnie temperatura o dziesięć lub zmaleje o dziesięć stopni Celsjusza. Dlatego tutaj właśnie ci, którzy myślą o instalacji w jakichś garażach, przybudówkach, to pamiętajcie, że należy zapewnić akumulatorom, akumulatorom stałe temperatury ciepła, czyli w okolicach dwudziestu stopni. No i kochani, przechodzimy do kolejnych ważnych kwestii, jeżeli chodzi o użytkowanie naszego magazynu energii zbudowanego na akumulatorach kwasowo-ołowiowych typu A G M lub e, żelowych. Drodzy Państwo, najważniejszy parametr to prąd ładowania i rozładowywania naszego banku energii. Drodzy Państwo, jeżeli mamy akumulator e, sto amperogodzin, my nie możemy go ładować większym procent, większym prądem jak dziesięć procent jego pojemności, czyli akumulator sto amperogodzin możemy ładować prądem dziesięć amper. Takim prądem możemy ładować ten akumulator. Czyli jeżeli mamy, tak tutaj mamy Sinusa Pro Ultra sześć tysięcy i on ma maksymalny prąd ładowania sześćdziesiąt amper, to musimy mieć sześć takich akumulatorów, sześć akumulatorów sto amperogodzin. I to dla niego, dla tych akumulatorów będzie bezpieczny prąd ładowania, czyli przyjmujemy dziesięć procent pojemności akumulatora, to jest prąd ładowania. Jeżeli mamy na przykład cztery te akumulatory, to należy w tym sinusie zmienić prąd, to jest punkt jedenasty, zmienić prąd ładowania na czterdzieści amper. To jest taka, taki podstawowy parametr, by bezpiecznie użytkować nasze akumulatory. Jeżeli macie wersję białą inwerterów e, Volta, To tam na, macie napisane na dole każdego inwertera, jakim prądem jest ładowany wasz magazyn energii. I na przykład w przykładzie, tak jak ja mam ten biały dwa tysiące pięćset S, no to on ma prąd ładowania czterdzieści amperów i do takiego inwertera należy podłączyć cztery akumulatory, przynajmniej cztery akumulatory sto amperogodzin. Jeżeli będzie więcej, nic się nie dzieje. Po prostu będą ładowane dłużej. Drodzy Państwo, prąd ładowania. E, natomiast też ważną, istotną kwestią jest, co się dzieje, jeżeli nam zajdzie słoneczko, mamy już noc, mamy noc, mamy akumulatory i chcemy pobrać tą energię. E, czyli tutaj przechodzi nam, przechodzimy na prąd rozładowania akumulatorów. Drodzy Państwo, jeżeli mamy jeden akumulator sto amperogodzin i my chcemy na nim zagotować wodę czajnikiem tysiąc watów, no to niestety, ale może to być wasze, e, ostatnie działanie waszego akumulatora, gdy on po prostu się, e, zużyje, po prostu będzie uszkodzony. E, I tak samo do prądu rozładowania też przyjmujemy dziesięć procent pojemności akumulatorów. Czyli jeżeli chcemy pobierać, e, tysiąc watów z naszego magazynu w nocy, e, to dzielimy tysiąc watów przez napięcie naszego magazynu, czyli na, załóżmy, że mamy dwunastowoltowy system, tysiąc watów dzielimy przez dwanaście, wychodzi nam w okolicach osiemdziesięciu trzech amper. I żeby pociągnąć bezpiecznie, y, podłączyć, y, czajnik na przykład te tysiąc watów i bezpiecznie na tych akumulatorach, żeby to działało, no to my potrzebujemy przynajmniej ośmiu akumulatorów do tego, aby, y, te tysiąc watów bezpiecznie, y, pociągnąć z naszego systemu awaryjnego, z naszego inwertera. Y, to oczywiście mówię w przypadku, gdy jesteśmy po zachodzie słońca w nocy i chcemy tylko wykorzystać prąd, e, z naszych akumulatorów, a nie, e, z paneli słonecznych. Dlatego też jeżeli macie, e, małe banki energii, małą ilość akumulatorów, to najlepiej takie urządzenia, e, podłączać, e, dopiero gdy nam świeci słońce. W pełnym nasłonecznieniu, gdy mamy prąd ze słońca i ewentualnie dobieramy sobie z banku energii.
I drodzy Państwo, podsumowując, najważniejsze kwestie. Uważamy na prąd ładowania naszych akumulatorów, by nie był za duży i oczywiście o prąd rozładowania naszych banku energii. E, nigdy nie zostawiamy akumulatorów w stanie rozładowania, że na przykład y, zasypią nam się panele w zimę, nie będzie prądu z paneli, a akumulatory mają na przykład dwadzieścia dwa dwadzieścia trzy wolty. No to niestety musimy je załadować jak najszybciej z prądu z sieci. Trudno. Naładujmy je i dopiero możemy, naładujmy je w pełni i wtedy mogą tam, e, jakiś czas sobie stać, aż ten śnieg spadnie i oczywiście wtedy z nich nie korzystamy, chyba że mamy sytuację awaryjną, to wtedy, e, możemy z nich korzystać. Natomiast jeżeli nie mamy prądu z paneli, a akumulatory są rozładowane, musimy jak najszybciej naładować i chociaż te w przypadku dwudziestu czterech woltów systemu te dwadzieścia pięć woltów, żeby one miały naładowania. To jest jedna z tych najważniejszych rzeczy, czyli unikamy częstych i głębokich rozładowań akumulatorów i nie zostawiamy rozładowanych akumulatorów na długi czas. To jest taki jedna z najważniejszych rzeczy, które tutaj właśnie należy przestrzegać, by te akumulatory nam służyły jak najdłużej. Jak najdłużej. Jeżeli chodzi o te jeszcze podział tych akumulatorów A G M i żel, akumulatory żelowe są lepsze, mają większą ilość cykli od tych zwykłych A G M-ów. Akumulatory żelowe mają większą ilość cykli, no ale są też droższe. Jeżeli chodzi o dobranie ilości akumulatorów do naszej instalacji, drodzy Państwo, musicie sami wiedzieć, jakim prądem będziecie je ładować, jaki prąd ustawić i jakiej mocy urządzeń chcecie podłączać. Jeżeli pracujecie, będzie wykorzystywana wasza instalacja głównie przez dzień, to myślę, że tych akumulatorów nie musi być tak dużo. Tak jak Wam mówiłem wcześniej, jeżeli chcecie podłączyć, e, urządzenie tysiąc watów bez energii słonecznej, tylko z energii z akumulatorów, potrzebujecie tych akumulatorów przynajmniej osiem. To jest tak, drodzy Państwo, jak z tymi, e, zawodami na dożynkach, dożynkach, e, gminnych albo powiatowych. Jest traktor, a za traktorem jest długa lina, e, i ustawiają się chętne osoby, na początku naj-, zazwyczaj najsilniejsi panowie, i taki traktor e, zmaga się z siłą właśnie e, ludzkich rąk. Jeżeli linę będą ciągły dwie osoby, to ten traktor na pewno sobie poradzi, ale jeżeli za linę złapie się dwadzieścia trzydzieści osób, no to traktor może nie mieć szans i ludzie, zawodnicy oczywiście przeciągną ten traktor w drugą stronę. I tak samo właśnie jest z tymi akumulatorami. Jeżeli jednym akumulatorem chcemy zasilić urządzenie tam jeden kilowat czy dwa kilowaty, to nigdy nie damy szans. A jeżeli mamy dwadzieścia akumulatorów, to bez problemu sobie podłączymy nawet i urządzenie jeden czy dwa kilowaty bez energii, energii słonecznej. I właśnie tak samo to, to działa w tym przypadku, że im więcej, tym lepiej, tym mają łatwiej te akumulatory. Także jeżeli planujecie projektować własną instalację, to pamiętajcie, że właśnie od banku energii w systemie off grid bardzo dużo zależy i im więcej akumulatorów, tym będziecie mieli stabilniejszy ten system, nie wyłączy wam się nic, nie będą jakieś błędy wyskakiwać, że napięcie akumulatora gwałtownie spadło. Akumulatory będą miały dłuższą żywotność, przez noc nie będziecie zużywać tak dużo prądu, czyli one będą rozładowywane tylko załóżmy w zakresie dwudziestu procent. Dzięki temu myślę, że taki bank energii przeżyje Wam spokojnie z pięć lat lub więcej. Drodzy Państwo, załączył się nam ten inwerter, czyli coś tam zaczęło nam pobierać energię pewnie. E, drodzy Państwo, serdecznie dziękuję za uwagę. Pozdrawiam wszystkich zakręconych w off-gridzie. E, jeżeli macie jakieś pytania, to nasze forum e, służy pomocą. E, bardzo dużo użytkowników się porejestrowało, tych, którzy mają jakieś problemy, a również mamy grono użytkowników, którzy już są wyjadaczami tak zwanymi instalacji off-gridowych. Mają potężną wiedzę i doświadczenie, na pewno się podzielą swoimi radami dla Was. Jeżeli jesteście na etapie właśnie instalowania, zakupu e, części do swoich instalacji, e, zapytajcie się najpierw na forum, czy taka instalacja, te wszystkie urządzenia, które chcecie zakupić, będą ze sobą fajnie współgrały. My damy znać, odpowiemy, doradzimy i pomożemy Wam właśnie w tej instalacji, bo nie ma chyba obecnie nic piękniejszego jak prąd, który nie idzie przez główny licznik, tylko <laughs> ciągniemy sobie właśnie ze słoneczna. Dziękuję serdecznie, pozdrawiam wszystkich użytkowników, do zobaczenia ponownie.